Eee, co ja jeszcze miałem porysować? A, chciałem naprawić ten damski ryjec. Przez naprawienie damskiego ryjca chyba, chyba mam myśli zrobienie nowego, nowego dempoga. Czyli tego bym usunął i zrobił nowego. Bugsnax. Teraz mam fajne włoski. Może się nadadzą. Więc gdybym zrobił sobie... Zbiorę tutaj. Będę, będę robił sam sobie na żywo screenshota. Jest ciemna koszulka. Lepiej by było, gdyby była jasna, bo wtedy broda nie będzie ginąć. Ale, ale to i tak będzie wycięte. Broda będzie odcięta od, od tego. Więc, więc fajnie by było, żeby dużo przestrzeni w poziomie zająć. Trzeba zrobić coś takiego. Światło blado wychodzi. No, to prawda. Kurde, ale jak sobie zrobię normalnym aparatem, to będzie dobrze wyglądać. Tutaj tylko wygląda źle, wiecie? Ja sobie dam tak. Nie będziecie widzieć, ale zaraz wam pokażę. Zobaczmy. Taki rejec. Okej. <laughs> Okay. Kurde, obciąłem sobie tutaj głowę. Ten jest najlepszy, ale mam obcięty tył głowy. Fuck. Tutaj nie jestem obcięty, też jest całkiem spoko. Spróbuję, czekajcie, spróbuję zrobić jeszcze taki, bo widzę, co zrobiłem dobrze tam. Kurde, nie, to była kwestia przechylenia głowy i tego nie zrobiłem teraz. Czekajcie. Boże, ale będę miał najebane na telefonie tego. O, to było takie... Już straciłem to trochę. Kurde, gdybym tutaj łba nie miał obciętego, to jest tak najlepszy. <clears throat> Pokażcie, jak prawdziwy Pog wygląda. Gdzie jest Pog? O, dajecie mi, dobrze, ładnie. Nie, nie, PogChamp, naturalnie. Jest konkurencja między ten, powiedzmy, że to jest numer jeden, a tym numer dwa. Jedyneczka jak nic. Dobrze. Wysyłam ją sobie mailem. Niesamowita technologia. Eskimosek może sobie z Indianką rozmawiać na drugim końcu świata. Ja mogę sobie z telefonu na Gmaila wysłać yy, zdjęcie w pół minuty. Niesamowite.
<laughs> Wpierdol za Eskimoska gotowy. Ja wiem, bo ja mówię tak, jak się mówiło, jak, jak się reklamowało internet w latach dziewięćdziesiątych. To jest taki żart. Kurde, przejebane, bo mam bardzo pionową twarz. Znaczy nie w rzeczywistości, ale na tym zdjęciu. Ale mogę mnie zgrubnąć, może mogę być grubszy, patrzcie. Taki mój wygląd będzie. To może tak coś pomiędzy, co? Tak o. Troszeczkę. O, to jest tak, jak ja normalnie wyglądam. Tak wyglądam w rzeczywistości. Tak wygląda moje ciałko. Chciałbyś? Nie chciałbym. Umarłbym. Z braku składników odżywczych. Hm. Patrzcie, trzeba było trochę szyi zostawić może jednak. Wygląda, że mamy dużo, jakby mamy taką dużą dziurę tutaj teraz. Przez to, że ja mam takie włosy, on nie ma. Dlatego on wygląda lepiej w tym. To jest Animate i nie służy do tego, to czego ja go używam, więc nie używaj go w ten sposób. Ja jestem rysunkowym odpowiednikiem J, J R Martinsa. Tego od gry o Tron, Grubola.